Szanowni Państwo, Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu, Zielona Uczelnia wspiera Światowy Dzień Ziemi. Świętujemy niedługo po emocjach związanych z zorganizowanym przez Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu wydarzeniem, konferencją ekologiczną Zielona Uczelnia w Zielonym Mieście. Teraz już możemy pochwalić się aktywnościami, które przygotowaliśmy dla całej społeczności naszej uczelni. Zaczynamy dzisiaj, siedemnastego kwietnia. Pierwszy dzień to akcja sprzątania ziemi, plogging, czyli równoczesna aktywność fizyczna, bieganie i sprzątanie. Dzisiaj spotykamy się na treningu do biegu Uniwersytetu Medycznego o godzinie siedemnastej w Parku Grabiszyńskim i będziemy równocześnie biegać i sprzątać park, zbierać wszystkie śmieci, które będą na naszej drodze. W sobotę w trakcie treningu Nordic Walking zbieramy się przy Studium Wychowania Fizycznego o godzinie dziesiątej, jak co tydzień, i podczas treningu Nordic Walking również będziemy zbierać śmieci porzucone nad Odrą. Mamy więcej różnych aktywności związanych z ekologią, z tym, że jesteśmy zieloną uczelnią. Od dzisiaj przez cały tydzień trwa prezentacja prac i plakatów z wspomnianej konferencji na dużych wyświetlaczach na Wydziale Farmacji w holu czy w naszej bibliotece. Dodatkowo będziemy mieli inne akcje, na przykład sadzenie kwiatów przed budynkiem Centrum Naukowej Informacji Medycznej. We wtorek o osiemnastej o godzinie dziesiątej będziemy sadzili piękne róże, które zostaną na długo i będą nam przypominały o tym, że jesteśmy zieloną uczelnią. Zapraszamy Państwa do spaceru edukacyjnego po ogrodzie botanicznym roślin leczniczych naszej uczelni w środę o dziewiętnastej. W środę dziewiętnastego kwietnia o godzinie trzynastej będziecie mogli Państwo poznać tajemnicę naszego ogrodu roślin leczniczych. Rejestracja przez link na stronie, liczba miejsc jest ograniczona. Słyszycie z tyłu Państwo hałas ruchu ulicznego. Zapraszamy do dnia bez samochodu. Chcemy, żeby każdy z nas skorzystał z środków komunikacji miejskiej, roweru i wykorzystał możliwości naszego miasta, aby dotrzeć do pracy w sposób ekologiczny. Zapraszamy do pojemnika na zużyte baterie, do którego możemy wrzucać baterie, jakie znajdziemy w domu, aby nie zatruwały one środowiska. Te wszystkie akcje mają pokazać, że dbamy o nasze środowisko, że ekologia jest nam bliska, że jesteśmy zieloną uczelnią w zielonym mieście. Bardzo serdecznie zapraszam do udziału w tym szczególnym tygodniu.